No, plan jest taki. Auto z tej strony ustawione tak. A tu go zaraz dźwigniemy. Postawię cegły i mogę wleźć pod auto. No, taki stary, brudny, porysowany, zajebisty. No. Na lewarku kamień podłożony i jest krzywo, ale każdy wie, żeby spuścić olej, auto powinno być prosto, ale my dzisiaj złamiemy te stereotypy, byle wejść pod auto. Więc tak, to jest stary olej pięć W czterdzieści, przejechane ee, chyba ma sześć tysięcy mil. Najgorsze jest to, ja go chciałem wymienić troszkę szybciej, bo on był taki, on był taki już po stu milach. Mówię, ten olej, co ja wymieniłem, co ja ściągnąłem pierwszy raz z tego auta, to była porażka na maksa, nie? No był normalnie jakby ktoś z piętnaście tysięcy, dwadzieścia tysięcy mil nie wymieniał. A ten jeszcze sobie skapuje fajnie. Tamten to był kuźwa normalnie aż gęsty. No, tak czy siak. Wlejemy mu teraz pięć litrów diesla. Takich, takich puszeczek już wam sobie przygotowałem. Och. No. pięć, czyli dziesięć takich puszeczek mu wleję diesla. Odpalę na dziesięć minut i zobaczymy, jak to wygląda. No, hej. Właśnie wlewam dziesiątą puszkę czystej ropy. Ale powiem szczerze, że troszeczkę przegrałem tą batalię, bo tutaj jest filtr oleju, którego nie wymienię, bo, bo ostatnio jak to odkręcałem, to odkręcałem kluczem francuskim, u kolegi to robiłem, a teraz nie mam klucza. Tak więc przegrałem tą batalię, tą małą bitwę. Ale dobra, jest dziewięć albo dziesięć puszek, bo może się jebłem. Yy, wolę, żeby było dziewięć niż jedenaście. Więc zakręcamy i odpalamy autko na dziesięć minut. No i niech się dzieje wola Boża. Nawet z tym filtrem. A powiem wam, że tylko, tylko raz będę płukał ten silnik, bo... No bo tak, myślę, że to wystarczy. Potem całą noc to będzie stało, żeby skapało, wyparowało. Jutro wleję olej. Ten olej, który będę wlewał pięć W trzydzieści, był najtańszy, jaki był w sklepie. On w ogóle nawet chyba nie jest dedykowany do tego, do tego silnika. No pisze diesel i, i benzyna, ale Wyjebane. Zrobię tysiąc i zmienię go na normalny olej prawidłowy. A w razie jakby, jak turbo jebnie czy coś, to też nagram film, że turbo jebło, poinformuję. No. Dobra, odpalamy. Stoper ruszył. No. piętnaście sekund w plecy. <clears throat> Teraz około dziesięć minut i zobaczymy. No silnik jak chodzi? Już chodzi tak jak, jak zawsze. Klekocze jak to jeden dziewięć Golfa. No. Wyczyściłem miskę papierem. Tak więc spuścimy i będziemy widzieć tylko tego diesla, jak się przerobił. Teraz jest dziesięć minut. Tylko nie wiem, czemu tym silnikiem tak trzepie, tak regularnie co trzydzieści sekund. Może to będzie widać. No rzuca nim, znaczy ja wiem, że tu jest też e, tak, napinacz od tego paska trzeba wymienić, bo pasek był wymieniany, ale napinacz nie. O, jak zatrzepało silnikiem. I wiem, że też dwumas powoli. Ale to na dwumasie będę jeździł tak długo, aż auto stanie, tak więc... Ale wiem, wiem, słyszę, że jak wcisnę sprzęgło, to inaczej chodzi to auto. Ale to myślę, że tak właśnie w tym roku turbo, a w przyszłym roku dopiero dwumas. Zaraz, niech poszarpie jeszcze. A teraz, kurde, przestało, no i... Dobra, bo już jedenaście minut. Wyłączam. I spuszczam e, ten diesel, zobaczymy. No i tu mamy rezultat. Rezultat numer jeden jest taki, że stąd paruje. Nie będzie widać. Parowało bardzo stąd, jak otworzyłem. No a tu się trochę ulało. Wygląda to tak. Kuźwa mać. Miałem wlewać tylko raz ropę. Ale chyba zrobię to drugi raz, no. Najgorsze jest to, że nie mam gdzie tego wylewać. Tu w Anglii. No, znalazłem na śmietniku jakieś butelki wcześniej, żeby ten olej zlać. Dobra. Myślę, że jeszcze jeden się zmieści tutaj. I, i wtedy jutro pomyślę. Ale wleję, wleję mu mniej, wleję mu osiem puszek, cztery litry tego diesla i odpalę jeszcze raz i kolejne dziesięć minut.
No. I zostawiam tak to na noc, żeby sobie skapało, a, a jutro wymienię. Jutro wleję świeży olej i pojadę do kolegi i wymienię filtr. A zaraz przy okazji wymienię filtr powietrza i filtr paliwa i kabinowy. No. Jeszcze nagram zaraz po ten, ten drugi olej. Na razie. Dobra, kolejne dziewięć puszek tym razem weszło do środka. Nie zamykam tego korka. Zaraz go odpalę i zobaczymy, czy to coś się będzie działo, ale wolę, żeby tam ciśnienie mimo wszystko jakiekolwiek nie wzrastało. Eee, no i kolejne płukanie i ostatnie. Strasznie mnie drażni to, że nie mogę tego otworzyć i wymienić filtra, no ale trudno. Otwarcie numer dwa, bo nie będziecie widzieć, jak to wygląda tu, czy to czyste, czy brudne, bo kurczę, nie mam gdzie tego przelać. Tu mam w misce z, z cztery litry, a nie mam gdzie tego przelać, więc muszę to po prostu wylać do tej miski, ale otworzę to dla was tutaj. To będziecie widzieć, czy to czarne, czy to siwe, czy to brązowe, czy to wygląda jak diesel. Ropa, kuźwa, jak diesel. To jest ciekawe nagranie z perspektywy podziemia. Pójdzie w palcach? No, no i w sumie pójdzie w palcach. Czekajcie, czekajcie. Ciemne, bo ciemne. No, ostrości to mi nie złapie. Jeszcze se zooma zrobiłem nawet, nie wiem. No już tego, y, tego nie będę trzeci raz wymieniał. To już kuźwa leje się jak woda. Czy to ciemne? No, powiem szczerze, że to może tak wyglądać ciemnie, ale na rękach o, jest więcej ropy niż, niż oleju. Jest oleju to tak jak, tak jak whisky z kolą, nie? Walimy trzy czwarte szklanki whisky i dolewamy ko coli, żeby jedną czwartą, żeby to taki kolor miało. I tyle. No to to takie whisky. I teraz zostawię to na noc, żeby się powoli zlewało. Ostrość, ostrość, baby. No. Tak, jak kola. No i baw się. I się zlewaj. No, niestety, niestety musiałem się poddać. Nie umiem tego odkręcić.
Próbowałem tym paskiem dookoła, robiłem dźwignię. Nic z tego. No, to już smaruję ja siebie. Taki lager śmieszny z Lidla. Ale dobry. No i wlewam olej. No, szkoda, bo chciałem te filtry też, kurczę, kupiłem trzy filtry paliwa. I chciałem też je pokazywać za każdym razem, jak one wyglądają po tych pukankach, no ale no nic, trudno. Jutro pojadę do pracy, mam blisko do pracy, tak więc nic się nie stanie przez ten kawałek. A w robocie na przerwie wymienię sobie filtr oleju. Jeszcze kabinowy mnie czeka. Nie wymieniłem kabinowego rok temu, nawet nie wiedziałem, że jest tu kabinowy. No, dobra, jeszcze litr zostało do wlania i zaraz go odpalam. Jeszcze tylko zanim odpalę, coś wam pokażę. Filtr kabinowy. Jak wygląda. Jak taka stara panna po czterdziestce. Dawno tu nikt nie zaglądał. <laughs> Ja pierdzielę. No. Próba odpalenia numer jeden. Czyli tak. Paliwa wymieniony i zalany świeżą ropą. Kabinowy wymieniony, powietrza wymieniony. Ten oleju nie. No, yy, próba odpalenia no, numer jeden i zobaczymy. Niech sobie pochodzi, a ja za ten czas ściągnę go tu z klocków. Zawsze ropniaka się ciężko odpala. No, niech się olej rozprowadzi. O, strasznie, strasznie bije ten. Muszę właśnie wymienić. No to aż widać tutaj, jak on napieprza. No co, no niech se pochodzi, no i przejedziemy się teraz. Miałem odwieźć wszystko dla kumpla, wszystko tam, co niego pożyczyłem, ale nie odbiera. Tak więc tylko taka mała przejażdżka, żeby udowodnić i sprawdzić. Zaraz mu... A jeszcze, dobra, powoli się przejadę, żeby się silnik dogrzał i zaraz mu potem dopierdolę. Zobaczymy. Chwilę pojeżdżę i zobaczymy, czy to turbo się wyłączy, czy nie. Na razie... Na razie jest spoko, nie?
O! No. Dobra. No, chwilę przejażdżki. Dojebałem mu kilka razy. I powiem wam, że no zazwyczaj właśnie turbo mi się wyłą- potrafiło wyłączyć, gdy miałem już tam powyżej czterech tysięcy obrotów, nie? Wyłączyło się, ale nie zas- na zasadzie turbo dziury, tylko na zasadzie, że się wyłączyło całkowicie. A teraz nie, no dojebałem mu i dopiero przy cztery tysiące, nie wiem, cztery i pół tysiąca obrotów turbo, ale załapało turbo dziurę, nie? I zmiana biegu i jazda znowu. I tak kilka razy mu dojebałem i nic się nie dzieje. No tak więc na chwilę obecną myślę, że ja bym się w motor zajebał. Że zakończone sukcesem ta pukanka. Jeszcze ten pieprzony filtr, no ale to już no nie daje mi to spokoju. Powtarzam się. No. I no jak coś się pojawi, to jeszcze dogram coś, bo to nie będę tak szybko wrzucał, albo w częściach muszę, bo to będzie długie. Jak się pojawi coś znowu z turbo zjebane, to, to, to nagram film i wrzucę. A no, a jakbyście chcieli więcej filmów, jak coś wymieniam, coś robię, jak wam się spodobało, to, to fajnie. A jak nie, to nie fajnie. Proszę też, jakbyście mogli w komentarzach nie pisać jakichś chamskich rzeczy, bo mnie to wkurwia po prostu. No. A jak popełniłem jakiś błąd, to niech ktoś napisze, no tu, tu powinieneś zrobić to lepiej, tu to, tu, to, tamto. No. Dzięki, na razie, pozdrawiam serdecznie wszystkich, cześć. Cześć ponownie. Eee, w środę, wyobraźcie sobie w środę. Mam nadzieję, że dzisiaj to otworzę. Otóż zamówiłem taki klucz. Taki standardowy. Na Amazonie, bo w sklepie nie mieli. Kuźwa, wyobraźcie sobie, że to nie pasuje. Nie umiem tego, ślizga się normalnie. Tak więc zamówiłem klucz do klucz do Volkswagena. No i to pasuje zajebiście. Dobra, zaraz nagram, jak już jest wyciągnięty filtr i zobaczymy, jak wygląda. Powiem wam, że autko jeździ zajebiście. Ta turbina, tak jak się wyłączyła wcześniej, tak teraz po prostu nic się nie wyłącza i kręcę ją do cztery tysiące, jak jest silnik zagrzany i nic. No, dobra. Udało się, musiało się udać, ale powiem wam, że ja tu nieźle tą żabką dojebałem. No. Filtr jak filtr, no co?
Też go wypłukało, wszystkie te... Chociaż są tu jakieś drobinki, widzicie? Się świeci. Tyle kilometrów ma silnik, a jeszcze... Dobrze. A jeszcze jakieś drobinki kuźwa metalu. Dobrze, ale fajny cieknie olej z niego. Czyściutki. Zajebisty. No. Dobra. Włożę nowy filtr. I no co, w sumie to by było na tyle. Następny film nagram za około dziewięćset mil. Powiedziałem, że tysiąc, no dziewięćset teraz już jest. Jak zleję ten olej, bo on może jeszcze zawierać troszeczkę diesla, lepiej żeby tego nie było w silniku. I naleję już prawidłowy olej, taki jak powinien być. Tylko zastanawiam się, czy lać dziesięć, producent zaleca dziesięć W, pięć W trzydzieści i taki leją w Anglii, a ja miałem wcześniej pięć W czterdzieści. Nie wiem, czy to ma sens. Tylko żeby mi zostało dwa litry. No, dobra, zobaczymy. Na razie, cześć. Zapomniałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz, sobie kupiłem. To teraz robimy unboxing. Unboxing. <laughs> Klucz dynamometryczny. A najlepiej, że jak po angielsku powiedzieć, nie? Już teraz wiem. Ale w, znalazłem w wersji amerykańskiej, to jest dynamometric key. No, mówię gościowi, że chcę dynamometric key, a on się na mnie patrzy jak na głupka. Wytłumaczyłem mu, że yy, z jaką siłą ustawić, żeby dokręcić, nie? A, torque wrench. No i torque wrench, nie? No, dobra. Instrukcja, minimum, maksimum. Dobra. Zaraz ustawimy. No spoko, za tą cenę. Ile tam jest? dwadzieścia. Powinno pisać na to. No, zaraz dajmy. dwadzieścia pięć tam było. No. No, Volkswagen nie ułatwia zadania, bo tu jest taki zakres ruchu, że, że prawie wcale. No, a fajnie klucz się reguluje. Tu się ustawia dwadzieścia pięć i tu się go blokuje na końcu. Fajne. No. O! Skoczyło? No i jest dwadzieścia pięć. Fajnie. Dobra. Dzięki za obejrzenie. Na razie.
Jadę do kumpla właśnie, więc postanowiłem, że nagram wideo. Eee, bo wróciliśmy z urlopu eee, i zrobiłem pięćset mil. I powiem wam, że kuźwa, dzisiaj tak pomyślałem, że nagram to wideo i taki podjarany, ła, turbo się nie wyłączyło ani razu. Zajebiście, samo się naprawiło, wystarczyło wypłukać silnik, wjebać nowy olej yy, i samo się turbo naprawiło. I ja wam powiem, że ja tym autem, ja to auto piłuję, nie? Jak się tylko silnik zagrzeje, pokaże dziewięćdziesiąt stopni, ja napierdalam. Nie ma w ogóle, to jest diesel i to ma, i to jest stary diesel, to musi napieprzeć, to jest wół roboczy. Wszystkie diesle to są woły robocze. Może te nowe nie, bo są delikatne. I wyobraźcie sobie, że od tygodnia jeździłem i do roboty, i przez ten długi weekend, bo teraz mamy długi weekend, piękna pogoda jest w Anglii, rzadko się zdarza. No to cały czas było auto włączone, wyłączone, wiecie, co chwilę, jak to, jak to się jeździ, po różne, różne miasteczka żeśmy odwiedzali. Włączyć, przejść się godzinę, zjeść coś, jedziemy następne miasto i, i tak, i tak w kółko. I auto cały czas było piłowane i nic się nie działo. I dzisiaj rano wsiadam w auto, wyjeżdżam tylko z, yy, z tego domu, gdzie mieliśmy wynajęty pokój i kuźwa, i turbo się włączyło. Centralnie minutę po tym, jak auto było włączone, nie? Zresetowałem autko, wyłączyłem, włączyłem i napierdala, nie? Normalnie, całą drogę dojechałem i, i nic się nie dzieje, nie? No już mam dziewięćdziesiąt stopni i już mu mogę przypierdolić. W mieście trzeba uważać, bo tu... No, tak więc... E, nie wiem, co mam powiedzieć w tej chwili. Na czterdzieści odpaleń i, i trans, i długie, i krótkie, i tego raz mi się turbo włączył tym, przez ten tydzień. Zobaczymy, ale jest ciepło, masakra. Dobra. Myślę, że warto jest wypłukać sobie silnik. A jebnął przebieg sto osiemdziesiąt tysięcy mil. Więc już prawie, prawie trzysta tysięcy kilometrów mamy. No. Dobra, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Eee, życzę miłego dnia. Cześć.